Transformative approach to C S R, which I call C S R two point zero, is really about, uh, applying some principles.
C S R dwa zero to C S R, który angażuje, angażuje interesariuszy, który prowadzi dialog, to C S R, który używa narzędzi i mediów społecznościowych. C S R dwa zero to największa w tym roku konferencja poświęcona ewolucji, jaką przeszło hasło Społeczna odpowiedzialność biznesu. Ponad sto pięćdziesiąt osób, przedstawicieli firm, organizacji pozarządowych, administracji publicznej, a także świata akademickiego wzięło udział w konferencji. Gościem specjalnym był Wayne Visser.
The dilemma for us is that C S R, as an approach, especially in the West, has failed to solve the problems that it suggests it's trying to fail, and that's for three reasons. The first is that it tends to be incremental, slow steps that don't really match the urgency and the scale of the problems. The second is that it tends to be peripheral, it's on the side, it's sitting in a department, it's not integrated into the business. And the third is that it tends to be uneconomic, by which I mean the market isn't consistently rewarding the companies that are most responsible and sustainable and punishing the companies that are not.
Wayne Visser proponuje firmom działania, które w rzeczywisty sposób rozwiązują problemy ludzkości, a nie tylko służą wizerunkowi lub P R-owi danej firmy.
Creativity, scalability, whether companies are genuinely responding to the biggest needs at scale, uh, whether companies are, uh, are responding to both global and local issues, and whether they're closing the loop on production so that in fact they have zero waste, zero impact. These are goals that some companies are adopting, and we're showing that it is possible.
Formuła konferencji to przede wszystkim trzy bloki tematyczne: edukacja, komunikacja i technologie. Prezentacje zarówno w formie tradycyjnej, jak i w formie pechakuchy, czyli dwadzieścia slajdów po dwadzieścia sekund, a także warsztaty.
Prowadzę szkolenie z prowadzenia kampanii online dla projektów społecznych. Musimy się zastanowić nad tym, co znaczy dla nas skuteczna kampania. Czy to jest największa liczba osób, do których chcemy dotrzeć, czy może ewentualnie jest to zebranie pieniędzy, jakichś środków, a może to być również zebranie na przykład podpisów.
Po raz drugi jako Orange możemy być partnerem konferencji C S R dwa zero. To dla nas dobra okazja, żeby podzielić się z innymi naszymi dobrymi praktykami, a także zainspirować się przykładami z innych firm i organizacji.
Według Wayne'a Vissera przyszłość C S R-u to angażowanie interesariuszy, prowadzenie dialogu, bycie aktywnym, odpowiadanie na wyzwania, które stoją przed nami. To era, w której C S R jest wszędzie, w produktach i w całym systemie zarządzania przedsiębiorstwem.